Drodzy rodzice, dziś wasze święto. Serdecznie zapraszamy z buzią uśmiechniętą. Damy niewielkie tu przedstawienie, będą wierszyki, śpiewy, zdziwienie.
Nie zabraknie dziś śmiechu i radości. Serdecznie witamy wszystkich przemiłych gości.
Jak cudownie mieć rodzinę, która uczy, wychowuje, która wspiera i pomaga i bliskimi się zajmuje.
Mama mamę swoją ma, swoją mamę mam i ja. Mama tu, mama tam, ty masz mamę i ja mam. Wszyscy jedną prawdę znamy, wszyscy mamy swoje mamy.
Mojemu tatusiowi słów wiele nie trzeba. On swojemu dziecku chce przychylić nieba. Więc powiem tatusiowi po cichu na uszko, wiesz tatko, kocha ciebie małe serduszko.
Tak? Kiedy zbierze się rodzina i zasiądą wszyscy skoło, pogawędką nie ma końca i naprawdę jest wesoło.
Kiedy już jesteśmy razem i najemy się pyszności, dom aż huczy od zabawy, rozmów, śmiechu i radości.
Ty na trudne pytania odpowiedzi znasz. Wikipedia wymięka, ale ciężko mi przyznać, że znów rację masz. Ty się budzisz przede mną, po mnie kładziesz spać. Może oddam ci trochę mego czasu wolnego, wyśpisz się choć raz. Dzisiaj to ja zrobię ci herbatę, a jeśli chcesz, to opowiem bajkę. Mamo, ja ciebie bardzo, co dzień tak samo. Nie tylko dwa, trzy, zero, pięć, dwa, trzy, zero, pięć. Mamo, dziękuję za to, że ty za darmo tak bardzo kochasz mnie. Ja ciebie też. Szczerze mówiąc, to nie wiem, co ci
Mogę dać, skoro ty pozwoliłaś mi przez tyle miesięcy tuż pod sercem spać. Kiedyś jak będę duży i zamieszkam sam, obiecuję wysyłać ci pocztówki i dzwonić, nawet w U S A. Dzisiaj to ja zrobię ci śniadanie,
Ale jeśli chcesz, wezmę cię na spacer. Mamo, ja ciebie bardzo, co dzień tak samo. Nie tylko dwa trzy zero pięć, dwa trzy zero pięć. Mamo, dziękuję za to, że ty za darmo
tak bardzo kochasz mnie.
Ja ciebie też, ja ciebie też, ja ciebie też.
One, two, one, two, three. Tatusiu, tatusiu, przytulaj się do mnie. Tatusiu, tatusiu, czy dobrze jest, czy źle? Tatusiu, tatusiu, przytulaj się do mnie. Tatusiu, tatusiu, czy dobrze jest, czy źle? A mój tata jest odważny, chociaż czasem zbyt poważny. Gdy mu siadam na kolana, to gilgocze mnie. Tatusiu, tatusiu, przytulaj się do mnie. Tatusiu, tatusiu, czy dobrze jest, czy źle? Tatusiu, tatusiu, przytulaj się do mnie. Tatusiu, tatusiu, czy dobrze jest, czy źle? Z tatą robię śmieszne miny, razem dobrze się bawimy. Gdy ma czas, to fajna sprawa, z nim najlepsza jest zabawa. Raz, dwa, trzy. Tatusiu, tatusiu, przytulaj się do mnie. Tatusiu, tatusiu, czy dobrze jest, czy źle? Tatusiu, tatusiu, przytulaj się do mnie. Tatusiu, tatusiu, czy dobrze jest, czy źle? Tata, tata, tata mistrzem świata. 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 Tatusiu, tatusiu, przytulaj się do mnie.
Tatusiu, tatusiu, czy dobrze jest, czy źle? Tatusiu, tatusiu, przytulaj często mnie. Tatusiu, tatusiu, czy dobrze jest, czy źle? Tatusiu, tatusiu, przytulaj często mnie. Tatusiu, tatusiu, czy dobrze jest, czy źle? Tatusiu, tatusiu, przytulaj często mnie. Tatusiu, tatusiu, czy dobrze jest, czy źle?
Uczyliście mnie chodzić, uczyliście mnie mówić, jak się zachowywać, jak zwracać się do ludzi. Ja mogę na was liczyć, wiem, że mi pomożecie. Najlepszych mam rodziców na całym wielkim świecie. Dziękuję, mamo, dziękuję, tato, za każdą zimę, za każde lato. Dziękuję, mamo, dziękuję, tato, za to, że macie dla mnie czas. Bardzo kocham was. Bardzo kocham was. A najpiękniejsze chwile są, kiedy mnie tulicie, dajecie mi buziaki, idziemy tak przez życie. Co mogę dla was zrobić, jak mogę się odwdzięczyć? Jesteście w moim sercu, będziecie w mej pamięci. Dziękuję, mamo, dziękuję, tato, za każdą zimę, za każde lato. Dziękuję, mamo, dziękuję, tato, za to, że macie dla mnie czas. Bardzo kocham was. Bardzo kocham was. Bardzo kocham was. Bardzo kocham was. Dziękuję, mamo, dziękuję, Tato, za każdą zimę, za każde lato. Dziękuję, mamo, dziękuję, tato, za to, że macie dla mnie czas. Bardzo kocham was. Bardzo kocham was. Bardzo kocham was. Bardzo kocham was.
Na świecie, kiedy szczęście mieszka w domu i rodzinka jest w komplecie.
Jest na świecie ktoś, ktoś tak bardzo bliski. Ktoś, kto w moim